Witajcie moi kierowcy tajemniczych furgonetek. <laughs> Ogółem to witam was w kolejnym odcinku. <laughs> Cześć. Witam was w kolejnym odcinku z The Sims 4 Strangerville. Mam nadzieję, że że wspaniale się czujecie, ponieważ ja się czuję teraz wspaniale. Nagrywam to na chwilę obecną, ponieważ, ojej, tu was zaskoczę. Trudno jest mi utrzymywać równowagę, można powiedzieć, jeśli chodzi o wydawanie nowych filmów, dlatego nagrywałem sobie tamte filmiki na zapas. I teraz nagrywam na zapas kolejny filmik i zgaduję, że resztę serii też będę nagrywał troszeczkę wcześniej, ale co jest dla mnie bardzo ważne, mamy nowy rok, teraz jak to nagrywam, poprzednie to widzieliście po prostu nagrane wcześniej. Mamy nowy rok i myślę, że jeżeli widzicie ten film, to znaczy, że moje postawienie noworoczne, żeby troszeczkę bardziej skupić się na YouTubie i żeby troszeczkę więcej wam stawić, sprawdza się. I mam nadzieję, że podobały wam się poprzednie filmy, a teraz idziemy dalej i witam was w kolejnym roku, jakbyście tego nie <laughs> zauważyli. Pewnie to wydam gdzieś tak, nie wiem, pod koniec stycznia albo w środku stycznia, więc nie wiem, czemu tak mówię, ale no dobra. Jak widzicie, zachowuję tradycję tą, którą zrobiłem poprzednio. Czyli poprzedni odcinek to była siłownia ze Strangerville, natomiast teraz mamy kolejną parcelę w tym Shady Acres, czyli tej dzielnicy bogaczy, można powiedzieć. I tym razem mamy domek dla rodziny, która już jest w czwórce. Nie stworzyłem jej, ale, że tak powiem, usunąłem ją, zacząłem wszystko od nowa, ponieważ tamci simowie mi się podobali, ale byli bardzo, że tak powiem, nieproporcjonalni. Zobaczycie, o co mi chodzi później, jak to pokażę. Natomiast przedstawiam wam domek, który jest praktycznie dosłowną repliką tego, który był. Mam na myśli ogółem budowę, tą wieżyczkę taką po boku. Zmieniłem trochę kolorystykę, żeby bardziej pasowała do tych budynków, które już budowałem. I mam nadzieję, że wam się podoba. <laughs> Ja jestem bardzo zadowolony z tego budynku. Co prawda ta wieżyczka wygląda dla mnie troszeczkę tak pokracznie, ale trudno. Postanowiłem, że tak będzie fajnie, jeżeli spróbuję czegoś innego, tak? Ponieważ w czerwonej posiadłości, którą widzieliście wcześniej, no to była wieżyczka zrobiona kwadratowa, więc troszeczkę inaczej. W ramach tej rodzinki wstawiłem sobie inną, która też, że tak powiem, łączy znajomych.
ponieważ tam są znajomi i chłopak i dziewczyna. Natomiast troszeczkę zmieniłem, ponieważ storyline tamtych wyglądał tak, że oni są ludźmi, którzy chcieli pozbyć się, chcieli zapomnieć o życiu w mieście i przeprowadzili się do cichego, spokojnego miasteczka Strangerville. Ta jasna. I zamiast tego postanowili, że się przeprowadzą za pieniądze swoich rodziców do Strangerville. Natomiast ja stworzyłem historię, że ma się czterech simów, którzy ogółem są normalnymi simami, tylko że mają dziwne przeczucie, że za chwilkę skończy się świat i że jest apokalipsa. Nie pomagają temu wszyscy simowie chodzący dookoła i tak dalej. Więc zrobiłem przyjaciół spiskowców. I bardzo mi się podoba pomysł, że każdy z nich boi się apokalipsy, <laughs> więc każdy sim z tej rodzinki, którą stworzyłem, jest uzdolniony w inny sposób. Dlatego, żeby jeżeli skończy się świat, można powiedzieć, że jeżeli skończy się świat, to żeby ci simowie byli przystosowani do tego. I ogółem jest simka, która zajmuje się ogrodnictwem, żeby były rośliny pod ziemią, dla powietrza i dla jedzenia. Jest kucharka, która ewentualnie mogłaby gotować bardzo tanim kosztem dużo jedzenia. Jest siłaczka bodajże, która no, by mogła przenosić rzeczy ogółem, obraniać <laughs> bunkier. I jest jeszcze taki mózgowiec, taka bardziej mózgow... Nie wiem jak... Napiszcie w komentarzu, jaka jest żeńska wersja mózgowca, bo chyba nawet nie ma. Natomiast i bardzo podobał mi się koncept tego, że ma się taki uroczy, malutki domek, gdzie po prostu nagle jest taki ukryty bunkier, o którym oni nikomu nie mówią. I tak samo jest jeden taki mini ukryty pokój, który zobaczycie, jak buduję, gdzie macie po prostu... Jak to się nazywało? O, dobra, już pamiętam. <laughs> Maszynę do podsłuchiwania. Więc taki drobny smaczek, mam nadzieję, że wam się spodoba. I jak zwykle kontynuuję tradycję i mamy tutaj kolejny budynek, który potrzebuje do działania tylko The Sims 4 Strangerville. I wtedy możecie z niego korzystać, więc jeżeli ktoś ma tą paczkę, to się cieszy. Jeżeli ktoś nie ma tej paczki, nie planuje jej kupić, to po prostu ogląda filmik dla mojego podcastu chyba. No bo najwyżej byście już wyłączyli, przynajmniej tak mi się zdaje. I ogółem w tym domku postarałem się kilka rzeczy zrobić inaczej, więc jeżeli coś wam się nie podoba, to przepraszam, ale ogółem nie buduję w takim stylu zazwyczaj.
Ale no. <laughs> Na chwilę obecną jest 23, jak to nagrywam. I powinienem iść spać do szkoły, ale pomyślałem, że fajnie by było jeszcze przygotować coś tak przed szkołą na rozpoczęcie dnia dla was przyjemnie. Już zacząłem planować, jaki pakiet jest, jaki pakiet, ogółem jakie rozszerzenie do Simsów 4 chcę poruszyć następne. I ze względu na to, iż bardzo dużo, no tak jak sami widzicie, bardzo dużo przyciągnąłem sobie uwagi do Strangerville, żeby mieć to już z głowy, żeby w pełni omówić ten pakiet, no to kiedy to miałem skończone, to pomyślałem, że teraz zajmę się za pakiet, który nie ma żadnego świata, który jest w jakiś sposób taki troszeczkę mniejszy, jeżeli chodzi o tryb budowania, żeby mieć mniej do budowania, bo powiem wam szczerze, że po zbudowaniu całego świata <laughs> jestem trochę zmęczony, ale co nie zmienia faktu, że ja uwielbiam budować Simsa 4 i uwielbiam tryb budowania tutaj, ponieważ uważam, że bardzo dobrze jest rozwinięty. Natomiast następny pakiet rozgrywki, myślę, że po prostu pakiet rozgrywki ogółem, jakieś akcesoria możliwe czy coś, będę omawiał bez budowania jakiegoś całego miasta. I chcę, żeby każda recenzja i każdy speed build dotyczący jakiegoś pakietu w szczególności, żeby wymagał tylko podstawki i tej gry, ponieważ, no jak już się powtarzam pewnie, ale chcę po prostu, żeby ta gra była jak najbardziej ekskluzywna, inkluzywna, nie wiem jak się na to mówi, ale po prostu, żeby każdy mógł w nią zagrać. I nie wiem, bo to jest bardzo ambitne, szczególnie z niektórymi akcesoriami, natomiast zdaję sobie sprawę, że niektórych nie stać po prostu na więcej niż na powiedzmy zestaw, ponieważ wiem, że wiele ludzi kupuje sobie zestawy w Empiku są, gdzie jest pakiet rozgrywki i dwa akcesoria. Natomiast ja biorę pod uwagę, że niektórzy po prostu może kupią jedne akcesoria czy pakiet, tylko żeby troszeczkę rozszerzyć sobie grę, bo po prostu na tyle chcą zainwestować w Simsy 4, albo na tyle ich stać. I chcę, żeby też te osoby wykorzystały pakiet czy dodatek, który mają, do pełnego potencjału. Dlatego zastanawiam się, czy jeżeli nie będę omawiać jakiegoś pakietu rozgrywki bez świata, albo szczególnie jakichś akcesoriów, ponieważ dodatki prawie wszystkie mają i przy dodatkach praktycznie na pewno to zrobię, Ale zastanawiam się, czy nie zrobić czegoś takiego, że jeżeli ktoś kupił sobie tylko akcesoria, powiedzmy wielkie pranie, to żeby też ta osoba mogła spróbować wszystkiego, co ten pakiet ma do zaoferowania, ale też żeby troszeczkę zmieniło swoje otoczenie. Dlatego zastanawiam się, czy nie zrobię czegoś takiego, że po prostu będę budował kilka domków, żeby jedną dzielnicę, ale ze świata podstawowego, czyli Newcrest, Wierzbowej Zatoczki albo Oazy Zdrój, przerobić całkowicie, wykorzystując wszystkie obiekty z danego pakietu. I wiem, że to może się zdawać troszeczkę takie pokręcone, że teraz przekręciłem wszystko, ale w skrócie chodzi mi o to, że powiedzmy, ktoś kupił sobie dzień w spa albo zjedzmy na mieście i chce wypróbować ten pakiet rozgrywki, czy dajcie tutaj akcesoria, czy dajcie tutaj jakiekolwiek rozszerzenie bez świata, ale nie chce mu się budować i teraz no zawsze może dać sobie po prostu jakąś parcelę do już istniejącego świata i że wszystko że otoczenie jest takie samo, ale też mogę zrobić coś takiego, że po prostu ktoś będzie mógł sobie przejrzeć i zobaczyć wszystko, co ten pakiet ma do zaoferowania, żeby wycisnąć z tego wszystko, co się da. Więc taki to jest mój skromny planik, żeby coś spróbować innego. Teraz widzicie, jak buduję tą sypialnię. Później oczywiście mi się gra skraszowała, ale ja się nie poddałem i spróbowałem jeszcze raz. I myślę, że wyszło nawet możliwie lepiej. Chociaż nie, chwila, to... A nie, to już jest chyba... A nie, tak. I teraz będzie za chwilkę jeszcze cięcie, gdzie po prostu mi się pięknie gra zacięła. <laughs> No tak, i już nadrobiłem tam, żebyście nie musieli oglądać cały czas tego samego. Ja szczerze nie wiem już, co mogę mu powiedzieć o tym buildzie, ponieważ chyba powiedziałem wszystko. Oczywiście, kiedy korzysta się tylko z jednego pakietu, który też nie jest skupiony tak bardzo na rozgrywce albo na dodawaniu nowych obiektów, no to troszkę trudniej jest budować takie domki, ale szczerze wam powiem, że uwielbiam takie wyzwania i szczerze EA, jeżeli potrzebujecie kogoś, żeby zbudował wam domki, to piszcie. Zapraszam serdecznie. Jestem naprawdę dobrym kandydatem i szczerze zastanawiam się, czy nie zrobić czegoś takiego, że po prostu stworzę filmik, gdzie buduję domek, tylko że korzystając z zasad ustalonych przez EA. Dla osób, które nie wiedzą, ja to rozumiem, chociaż troszeczkę się z tym, troszeczkę to jest dziwne. EA, budując swoje domki, musi śledzić jakiś tam kodeks, żeby gra działała najlepiej dla każdego. Dlatego domki, które zobaczycie w grze podstawowej i w dodatkach, Na przykład nie korzystają z żadnych kodów, więc nie ma tutaj Move Objects, które pozwala przenikać przez siebie obiekty. Nie ma tu obiektów odblokowanych, tak, z karier i tak dalej. Nie ma tutaj wykorzystywania kilku pakietów, tylko tego, z którym dochodzi ten świat. Nie ma tutaj wykorzystywania alta, nie mogą też dodawać zbyt wielu obiektów, żeby osobom, które mają słabsze komputery, gra nie zacinała. I nie mogą korzystać z, że tak powiem, kodów na kasę mogą, ale nie mogą przesadzać z kosztem danej parceli, tak żeby osoby po rozegraniu jakiejś tam gry albo podstawy, po prostu żeby już od początku mieli, żeby było stać, żeby ta parcela była przystępna. I tak samo nie mogą wykorzystywać tego, żeby jakoś przenikać, żeby przenikały przez siebie dachy, żeby nic nie może być praktycznie wykorzystywane, z czego widzicie, że teraz korzystam. Więc myślę, że to by było fajne wyzwanie, jednak powiem wam, że wcześniej próbowałem to tak na własną rękę zbudować i cały czas wyszło to dużo lepiej niż EA. I co mnie troszeczkę zadziwia, to jest pewien apartament w miejskim życiu, czyli dodatku do The Sims 4, który wykorzystuje Move Objects i nie da się z niego korzystać. Jest też parcela, która używa obiektów z debuga i to w grze podstawowej. Myślę, że to też pokażę przy okazji tego filmiku, jak to robię. Jeżeli ktoś jest ciekaw, to ja pewnie gdzieś podlinkuję z boku albo w opisie, albo w komentarzu przypiętym. Gdzieś wyszukujcie tego, gdzie po prostu będzie wywiad po angielsku, niestety. Natomiast z The Sim Supply będzie miał wywiad z twórcą The Sims, jednym z wielu oczywiście, SimGuru Romeo, chyba, Romeo, no, gdzie po prostu on z początku wspomina, jakie oni mają wymagania, kiedy tworzą jakąś parcelę. Więc jeżeli chcecie, to mogę takie coś zrobić. Ja uwielbiam wyzwania. I szczerze wam powiem, że tak już jestem przyjedzony Simsami od budowania tego, że myślę, że kiedy skończę tą serię, jeszcze nagram inny odcinek z jakiejś innej gry. Osoby, które znają mój kanał trochę dłużej, to myślę, że mogą się domyśleć, z jakiej gry, ale ja nic nie mówię. Mówię, że to tylko w planach i nic nie jest pewne. <laughs> A ja się już z wami żegnam, bo widzę, że teraz jeszcze tylko będzie jak robię ogródek, a po ogródku już będą zdjęcia końcowe. Więc mam nadzieję, że ten budynek się wam podoba. Jak zwykle wszystkie linki macie w opisie.
Do muzyki użytej w filmie, do wszystkich moich programów, do tego, jakiej... Już chyba się powtarzam, że jakiej muzyki użyłem. Natomiast wszystko, co może was interesować, macie w opisie, a jeżeli macie jakieś inne pytania dotyczące nie tylko Simsów, ale też ogółem spraw technicznych albo innych, to piszcie w komentarzach, ja z chęcią odpiszę. A ja się już z wami żegnam. Pamiętajcie, żeby sprawdzić, czy nikt was nie podsłuchuje. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Załóżcie swoje czapki foliowe, żeby nikt nie wysysał wam myśli. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i pamiętajcie, prawda gdzieś tam jest. <laughs> Do zobaczenia wszystkim.